Dzisiaj w naszej szkole wielkie święto mamy. Królową Jadwigę wszyscy wspominamy.
Siedzi tu na tronie, berło trzyma w ręce, błyszczą się klejnoty na pięknej sukience.
Ta nasza królowa najpiękniejsza w świecie, o tym wiedzą wszyscy, nawet małe dzieci.
Ten nasz król Jagiełło wielkie rzeczy robił. Polska w siłę rosła, gdy Krzyżaków pobił.
My dla królowej kwiaty niesiemy i podziękować za wszystko chcemy.
To kwiaty polne na łące rosną, niech wszystko tutaj zapachnie wiosną.
Mamy dla Jadwigi najpiękniejsze słowa. Bardzo ją kochamy, to nasza królowa.
Witajcie, drogie dzieci. Wasz widok bardzo mnie cieszy. Miło mi was tutaj gościć i do zamku mego prosić.
Z ojczystych Węgier do nas przybyłaś, swoją rodzinę tam zostawiłaś.
I może czasem płakałaś, i może gnębiły cię troski, ale przyjęłaś koronę, zostałaś królem Polski.
Zostałaś żoną Jagiełły, chociaż nie znalazł go wcale, by Unia Polski i Litwy rozkwitała wspaniale. Pogodziłaś braci, co się pokłócili, wciąż przypominałaś, aby w zgodzie żyli.
Oddałaś swoje klejnoty, co twoją postać zdobiły, by w Akademii Krakowskiej dzieci się polskie uczyły.
Będziemy o tym pamiętać, nasza królowo kochana. Będziemy pilnie się uczyć, bo jesteś wzorem dla nas.
By naród wiarą był silny, cieszył się Bożą opieką, kazałaś budować kościoły, a
Aby wspomagać człowieka.
Kiedy królowa biednych widziała, to zawsze z serca im pomagała.
Wyszłaś na spacer ze swoim dworem, aby przechadzkę odbyć wieczorem.
Biedny kamieniarz na budowie swoje troski oddał tobie, ty mu pomogłaś i pocieszyłaś, ślad swojej stopy pozostawiłaś.
Tym najbiedniejszym, chorym sierotom Ty swoją pomoc niosłaś z ochotą. Piękna i mądra, dobra, wspaniała, Ciebie wysławia dziś Polska cała.
Jan Paweł II ogłosił ciebie za twe zasługi świętą tam w niebie.
Tu, w naszej szkole, co dzień od święta, naszej patronce każdy pamięta.
Dziękuję za wasze słowa. Piękna to była przemowa. Jestem wam wdzięczna wielce. Tak radujecie me serce.